Czas na dzieci.
Świąteczne pieczenie pierniczków. Zima przyszła na dobre, a cała okolica była przykryta białym puchem. Śnieg skrzypiał pod stopami, a na drzewach zawisły lodowe koronkowe szaty. Alicja i Julia były pełne radości, bo nadchodziły święta Bożego Narodzenia. Dziewczynki uwielbiały ten czas. Ciepłe, pachnące przyprawami powietrze, błyskające światełka na choinkach i oczywiście pieczenie pierniczków. To była ich ulubiona tradycja, której nie mogły się doczekać. Tego zimowego popołudnia mama zaprosiła je do kuchni. Dziś będziemy piec pierniczki. Dziewczynki! Ogłosiła radośnie, a Alicja i Julia od razu poczuły, że święta są tuż za rogiem. Zaczęły podskakiwać z ekscytacji i śmiały się głośno, bo wiedziały, że to nie tylko czas na pieczenie, ale także na wspólne przygody. Na pewno będziemy robić magiczne pierniczki? Zapytała Alicja z szerokim uśmiechem, zerkając na mamę. Oczywiście, w tym roku upieczemy coś wyjątkowego. Zrobimy pierniczki w kształcie leśnych zwierzątek, a także gwiazdek i serduszek, bo te zawsze są najpiękniejsze, odpowiedziała mama. Ale najpierw musimy przygotować wszystkie składniki. Dziewczynki szybko zabrały się do pracy. Mama otworzyła szafki i wyciągnęła z nich wszystkie niezbędne składniki. Mąkę, cukier, masło, miód, przyprawy korzenne i jajka. Alicja i Julia dzielnie pomagały jej przy organizacji, a potem razem wsypywały do miski mąkę i inne składniki. Każda z dziewczynek miała swoją rolę. Alicja miała za zadanie dodać przyprawy: cynamon, goździki i imbir, które nadadzą pierniczkom wyjątkowego smaku. A Julia przygotowywała miód i masło, które miały wprowadzić ciasto w odpowiednią konsystencję. Czuję już zapach świąt, powiedziała Julia, wciągając głęboko powietrze. Masz rację, w kuchni już pachnie jak w świątecznym domu, dodała Alicja. Mama roztopiła masło, a potem dodała do niego miód, cukier i przyprawy. Kiedy cała masa się połączyła, wlała ją do dużej miski, w której dziewczynki zaczęły mieszać ciasto. Ciasto musi być idealnie gładkie, powiedziała mama, pomagając im wyrabiać masę. Dziewczynki zaczęły mieszać, a w kuchni robiło się coraz cieplej i przytulniej, jak w prawdziwym świątecznym raju.
Kiedy ciasto było gotowe, dzieci wzięły wałki do rąk i zaczęły wałkować ciasto na cienkie placki. Czas na wykrawanie kształtów, powiedziała mama. Alicja od razu sięgnęła po swoje ulubione foremki w kształcie serc, choinek i gwiazdek, a Julia wybrała te w kształcie zwierząt leśnych, wiewiórek, jeży i lisów. Dziewczynki były podekscytowane, bo nigdy wcześniej nie robiły pierniczków w takich kształtach. To będą najpiękniejsze pierniczki na świecie, powiedziała Alicja, a Julia tylko skinęła głową, patrząc na ogromny kawałek ciasta, który właśnie wałkowała. Kiedy blachy zaczęły się zapełniać pierniczkami, mama włożyła je do piekarnika, a dziewczynki zaczęły przygotowywać lukier, którym potem ozdobią pierniczki. Były gotowe, by dodać jeszcze więcej magii do tych wyjątkowych ciasteczek. Nie możemy zapomnieć o lukrze, przypomniała Alicja. Mama podzieliła lukier na kilka miseczek, a dziewczynki zaczęły dodawać różne kolory. Zielony na choinki, czerwony na serca, złoty na gwiazdy i brązowy na zwierzątka. Lukier był jak prawdziwa magia świąt, która pojawiała się w każdej miseczce. Podczas oczekiwania na pierniczki dziewczynki opowiadały sobie historię o leśnych zwierzątkach, które miały pojawić się w ich pierniczkowym lesie. Alicja wyobrażała sobie, że wiewiórki w ich pierniczkowej krainie są bardzo sprytne i zawsze znajdą orzechy, które będą schowane w magicznych zakamarkach lasu. Julia natomiast wymyśliła historię o lisie, który miał bardzo piękny ogon i potrafił tańczyć na wietrze. Wkrótce, gdy pierwsza blacha z pierniczkami była już gotowa, dziewczynki były tak podekscytowane, że aż wpadły w wir przygotowań. Ich mama pomagała im delikatnie wyjmować ciasteczka z piekarnika i układać na dużej tacy. Ale pięknie pachnie, to chyba nasze najlepsze pierniczki, powiedziała Julia, wąchając zapach. Zgadzam się, a teraz ozdabiamy je lukrem, dodała Alicja. Obie dziewczynki zabrały się za dekorowanie pierniczków. Choinki dostały zielony lukier, serca czerwony, a zwierzątka brązowy i białe detale. Podczas pracy Alicja zauważyła coś dziwnego. Zbliżając się do okna, zobaczyła coś błyszczącego na śniegu. Mamo! Tam coś leży, powiedziała Alicja, wskazując palcem na śnieg za oknem. Mama podeszła do niej i otworzyła drzwi.
Zobacz to coś, co wygląda jak paczka, powiedziała Julka. Dziewczynki pobiegły na zewnątrz, by sprawdzić, co to jest. Gdy rozpakowały paczkę, okazało się, że w środku znajdują się nowe foremki do pierniczków w kształcie bałwanków, aniołków i dzwoneczków. To prezent od świętego Mikołaja, wykrzyknęły dziewczynki w zgodnym zachwycie. Pewnie chce, żebyśmy upiekły jeszcze więcej pierniczków, powiedziała Alicja. I tak, dzięki magicznym foremkom, dziewczynki postanowiły upiec jeszcze więcej pierniczków. Tym razem były to bałwanki i dzwoneczki, które zapełniły całą kuchnię. Cały dom wypełnił się zapachem świątecznym, a dziewczynki były szczęśliwe, bo wiedziały, że stworzyły coś wyjątkowego. Kiedy wszystkie pierniczki były gotowe i wystudzone, mama powiedziała: teraz czas na spróbowanie naszych pysznych dzieł. I tak cała rodzina usiadła przy stole, podziwiając, jakie piękne pierniczki upiekły Alicja i Julia. Każdy kęs tych pierniczków smakował jak kawałek magii świąt. To były najpiękniejsze i najsmaczniejsze pierniczki na świecie, powiedziała mama, a Alicja i Julia zgodziły się z nią, patrząc na swoje pierniczkowe dzieła. Mamo, to był najbardziej magiczny dzień w naszym życiu, powiedziała Alicja, a Julia dodała: święta naprawdę mają coś w sobie, co sprawia, że są wyjątkowe. I tak Alicja, Julia i ich mama spędziły to popołudnie pełne zapachów, śmiechu i miłości, piekąc pierniczki i ciesząc się każdą chwilą razem. Wiedziały, że to nie tylko pierniczki były najważniejsze, ale to, co tworzyły razem. Radość, ciepło i wspólne chwile. Takie były prawdziwe święta.
Polub nasz kanał. Czas na dzieci.